W jakimkolwiek mieście, w jakimkolwiek kraju, udaj się do dowolnego zakładu psychiatrycznego bądź ośrodka resocjalizacji. Kiedy dotrzesz do recepcji, zapytaj o zgodę na spotkanie się z kimś, kto zwie siebie strażnikiem mądrości. Osoba z recepcji tylko parsknie śmiechem, a następnie zabierze cię do pustego pokoju. Wręczy ci klucz i powie, żebyś zaczekał w tym pokoju do czasu, aż rozlegnie się dzwonek. Wtedy na klucz zamkniesz drzwi, którymi tu wszedłeś, poczekasz na drugi dzwonek i otworzysz je tym kluczem. Gdy już przejdziesz przez tę instrukcję, drzwi otworzą się same, ukazując długi korytarz z każdym możliwym kolorem na ścianach oraz suficie. Podążaj korytarzem do czasu, aż usłyszysz śpiew dziewczynki. Gdy tak się stanie, zatrzymaj się, zamknij oczy i pozostań w miejscu, w którym jesteś, do czasu, aż dziewczynka skończy śpiewać. Jeśli nie uda ci się jednak pozostać w perfekcyjnym bezruchu, biegnij. Pędź najszybciej jak tylko możesz do drzwi, którymi tu wszedłeś. Wyskocz przez okno w pokoju, w którym czekałeś wcześniej, a może uda ci się przeżyć. Jeśli nie zdążysz wyskoczyć, zostaniesz zaciągnięty z powrotem na korytarz przez coś, co zdecydowanie nie będzie małą dziewczynką. Będziesz ciągnięty przez tę koszmarność aż do końca czasu, przez cały ten czas, czując ból tych dusz, który śmierć porywa przedwcześnie. Jednakże, jeśli pozostaniesz w perfekcyjnym bezruchu do końca piosenki, będziesz mógł zawrócić lub iść dalej w głąb tego świata. Jeśli wybierzesz tę drugą opcję, kieruj się dalej korytarzem przed siebie, aż dotrzesz do drzwi o ludzkim kształcie. Otworzysz je tym samym kluczem, który został wręczony ci wcześniej. Wejdziesz i zamkniesz drzwi za sobą. Na środku pokoju będzie biurko, a na nim świeca. Za biurkiem będzie mężczyzna, którego twarzy nie będziesz w stanie dostrzec, ze względu na bardzo jasne światło świecy. Podejdź bliżej, ale zawsze ustaw się tak, aby światło świecy zasłaniało jego twarz. Gdyż jeśli zobaczysz, jak on wygląda, twoje spojrzenie pozostanie skupione na nim przez cały czas, jak twoje własne dłonie będą obdzierać ciebie samego ze skóry aż do gołej kości. Zatrzymaj się, gdy będziesz pięć kroków przed biurkiem. Mężczyzna podniesie dłoń, wykonując gest, abyś się zbliżył, lecz ty już nie podchodź. Zamknij oczy i zadaj mu jedno pytanie. Kto je ponownie złączy? Usłyszysz, że mężczyzna wstanie zza biurka i zacznie się modlić w języku, którego nie znasz. Po dwóch minutach usłyszysz imię. Jeśli będzie to Anubis, to najlepiej odmów sobie jakąś swoją modlitwę w tym krótkim czasie, który ci pozostał. Lecz jeśli usłyszysz Thor, otwórz swoje oczy. Zobaczysz odciętą głowę tego mężczyzny leżącą na biurku. Ona wciąż będzie coś mówić. W kolejnych trzech minutach jego modlitwa ustanie i powie ci, w jaki sposób umrzesz. Opowie każdy najdrobniejszy szczegół twojej śmierci, a ty w tym czasie nie będziesz w stanie ani zareagować, ani nawet w ogóle się poruszyć. Będziesz zmuszony słuchać o swoim końcu. A na koniec mężczyzna opowie o tym, kto ci to życie odbierze. Wejdzie on w takie szczegóły, wyjaśniając, dlaczego to jest istotne, że naprawdę zaczniesz się zastanawiać, co będzie gorsze. Bycie zamordowanym, czy pozwolenie sobie na kontynuowanie życia.
W końcu głowa skończy swoją upiorną opowieść. To jest przedmiot dziewiąty z pięciuset trzydziestu ośmiu. To od ciebie zależy, co zrobisz z wiedzą o swojej śmierci. Na chwilę obecną jest ona nieunikniona.